Cześć, dzień dobry, witamy Was na drugim dniu już regat LOTOS Nord Cup Gdańsk. Ja nazywam się Michał Korneszczuk, a ze mną jest dzisiaj sędzia główny Tomasz Sawukinas i sędzia trasy Bohdan Goralski. Chcielibyśmy Wam dzisiaj powiedzieć, jako że to jest odprawa sterników, o planach na dzisiejszy dzień. I e, przeskakujemy już do tematu od razu i oddaję głos naszym, naszym sędziom.
Cześć, witajcie. W dniu dzisiejszym, tak jak Michał wspomniał, będą dwa akweny. Na akwenie, nazwijmy to północnym, w okolicach znaku G W będę, będą startowały klasy R S dwadzieścia jeden i Hobikety na trasie góra-dół.
Ja się trochę, trochę wtrącę, bo może nie wszyscy się, bo część naszych zawodników jest przyjezdnych. Ta północna trasa będzie po prostu na wprost z rzeki.
Na wprost od wyjścia dokładnie statkiem startu na tej trasie będzie motorówka Stefan, czyli czerwony ten Konrad, taki P Z Z-u.
Wyjścia z portu.
Na pewno znajdziecie. Natomiast trasę trapezową ja będę prowadził i ona będzie na akwenie wschodnim, czyli od wyjścia z główki skręcamy w prawo i tam statkiem startu będzie motorówka Galion, czyli pomarańczowa burta motorówki tutaj z ośrodka. Co do dzisiejszych planów, Danek, na twojej trasie?
R S-y cztery wyścigi planujemy. Dla hobiketów planujemy zrobić wyścigi trzy. Minimum. Chyba że będą dobre warunki. Na jutro prognozy niektóre mówią, że tego wiatru może być trochę mniej, to może zrobimy też cztery.
A jakie dzisiaj warunki się spodziewamy?
No dzisiaj z tego, co prognozy mówią, na tyle, na ile możemy im zaufać, będziemy mieli wiatry z kierunków północnych, gdzieś tak circa koło dziesięciu węzłów.
Też potwierdzam, takie prognozy są północ, północny zachód. Na trasie trapezowej z kolei będzie sześć flot, czterysta siedemdziesiąt, czterysta dwadzieścia, Finn, Okading, Europa i Open Skiff. Tutaj plan jest dla wszystkich sześciu klas Na, no nie dla wszystkich, dla pięciu klas jest, są zaplanowane trzy wyścigi, a Open Skiff, jako że to są regaty dwudniowe, w planie są cztery wyścigi. Ale oczywiście zobaczymy, co prognoza, jak wyjdzie to z tą prognozą i, i jak czasowo to wyjdzie. Mamy jeszcze plan na popołudnie, Michał, dzisiaj.
Plan na popołudnie jest.
Grillowy poczęstunek.
Oczywiście, tak. Bądźcie z nami, jak wrócicie z wody o godzinie, myślę, siedemnastej, siedemnastej trzydzieści myślę.
siedemnastej, osiemnastej
Zapraszamy Was tutaj na tyły hotelu przed, przed halą sportową. Zapraszamy Was grillowo-makaronowo. Także zapraszamy, żebyście się troszeczkę wzmocnili przed następnym i zregenerowali przed następnym, następnym dniem.
zregenerowali.
To co, no mam nadzieję, że do zobaczenia z wszystkimi na wodzie. Słuchajcie, subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić następnych odpraw. Będziemy codziennie prowadzić takie odprawy. No i mam nadzieję, że będziecie mieć super zabawę na wodzie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.
Powodzenia.